Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony radyjko, witajcie na moim kanale. Wiem, dawno mnie tutaj nie było, ale już wszystko opisałem. Jest taki post na karcie społeczności, tam macie wszystko opisane, wakacyjny rozkład jazdy. Już podałem, będą klawiatury, będą myszki, będą podkładki, słuchawki, fotele też się znajdą, a przede wszystkim dodaję nowy segment regularnie w każdy piątek, ale o tym przeczytacie w tym poście. Dzisiaj nie będę zanudzał. I jeszcze jedna ważna zmiana dla Was. Całkowicie wyłączam reklamy na kanale. Nie będzie żadnych reklam, więc oglądajcie śmiało z adblockami, bez adblocków, nie rusza mnie to. Zaś z drugiej strony, jeżeli będziecie chcieli wspomóc moją działalność, to uruchamiam opcję wspierania. Sprawdźcie sobie, tam są takie małe, symboliczne nagrody, ale z całą pewnością każdy coś dla siebie znajdzie. Będzie mi miło, jeżeli się przyłączycie, jeżeli nie, to też częstujcie się wszystkimi moimi filmami bez żadnego problemu i bez reklam. A teraz zaczynam. No to jedziemy! Od dawien dawna mam już przy sobie Roccat Kone Pro Air i tak na dobrą sprawę nie mogłem się zebrać, żeby nagrać o nim materiał, bo cały czas go używam. To jest myszka, która idealnie odpowiada moim potrzebom, a przede wszystkim również i mojemu kształtowi dłoni, jak i mojemu chwytowi. Roccat Kone w wersji aimo gościł na moim biurku jeszcze dwa trzy lata temu i była to myszka, z której tak na dobrą sprawę najdłużej korzystałem przez jeden okres czasu, także nie musiałem zmieniać jednej, drugiej, trzeciej i prawie, prawie rok. <laughs> Prawie rok korzystałem z jednego gryzonia, co dla mnie to jest absolutnie niewyobrażalnie długo, to jest absurdalnie długo. Jak na mnie, najpierw miałem wersję szarą, potem miałem wersję białą, a dzisiaj dostałem do testów, jak i do przygotowania materiału Roccat Kone Pro w wersji R. Odświeżoną, ulepszoną wersję mojego ulubionego gryzonia, jeszcze białą, jeszcze bezprzewodową. Dużo się dzieje. Więc od czego by to tak na dobrą sprawę zacząć? Myślę, że od tego, co jest najważniejsze przy wyborze myszki. Jeżeli nie wiecie, co jest najważniejsze, to w prawym górnym narożniku na morele popełniłem taki materiał. Od kształtu. Od kształtu i wielkości gryzonia. Moi drodzy, jeżeli chcecie dokładne wymiary i parametry techniczne, to jak zwykle znajdziecie je w opisie. Ja mogę tylko powiedzieć, że to jest mysz przeznaczona dla średnich bądź też dużych dłoni, a przede wszystkim dla osób korzystających z Palm Gripa. Chociaż Palm Grip tutaj mówię przede wszystkim, ale tak na dobrą sprawę, zarówno jak będziecie korzystali z Fingertipa, czy też z Claw Gripa, będziecie w stanie się do tego przystosować i ta myszka będzie w stanie się do Was przystosować, a to wszystko dzięki kilku technologiom, które się tutaj znalazły. I tak, wiem, materiał będzie wyglądał dość słodko, tak na dobrą sprawę i cukierkowo, ale przez ponad miesiąc testowania tego gryzonia nie znalazłem zbyt wielu rzeczy, do których mógłbym się przyczepić i zbyt wielu życzeń względem tej myszki nie mam. No może poza ceną, ale zostawiając ją zupełnie obok, przechodząc do tego, co znajdujemy w pudełku i jak zapatruję się na Kone Pro w wersji R. W przypadku tej myszki nie można się nie zgodzić z tym, co producent podaje na pudełku. Iconic Kone Shape. Jeżeli chodzi o myszki od Roccatu, to tak na dobrą sprawę tylko z Konem mi się one kojarzą, tylko Kone odpowiadał moim wymaganiom i tylko Kone był naprawdę myszką, z której byłem zadowolony podczas korzystania. Jestem też jednym z wielu użytkowników, którzy, jak patrzyłem w sieci po skorzystaniu z tej myszki, odstawili G Pro Wireless w wersji Superlight bardzo często, tak jak ja na przykład mam w szufladzie teraz schowanego G Pro Wirelessa w wersji Superlight, tak, tego droższego.
ale nie, nie, nie potrzebuję go. Mam teraz Kone Pro Air i jest super. Absolutnie nie wyobrażam sobie wracać do tamtej symetrycznej myszy. Delikatne profilowanie dla osób praworęcznych sprawiają, że chwyt jest zdecydowanie bardziej ergonomiczny, pewniejszy, a przede wszystkim w trakcie trzymania tej myszki dłoń ma szansę odpocząć, ponieważ mamy kilka punktów zaczepienia i nie musimy cały czas tak kurczowo trzymać jej na miejscu. Ta mysz po prostu dobrze znajdzie się w waszej dłoni już na starcie. Co ważne, udało się też tutaj zredukować masę gryzonia. siedemdziesiąt kilka gramów, tak na dobrą sprawę, to całkiem spoko wynik. Konstrukcja plastra miodu w klawiszach, ale na szczęście przykryta jedną solidną, stałą powłoką plastiku. No na szczęście, naprawdę. Ten plaster miodu był fajny tak rok temu, teraz już patrząc na, na to, co się dzieje, już, już mi się nie podoba. Już wystarczy, wystarczy myszek z plastrem miodu, ja już więcej takich nie potrzebuję. Delikatny akcent, jakim jest podświetlenie na klawiszach, jest turbo brzydki, jest obleśny i wyłączyłem go w zasadzie od razu. Podświetlenie tej myszy, no szkoda, aimo to jest super podświetlenie, uwielbiam system aimo. Jeżeli macie cały set Roccatu, to to aimo potrafi wyglądać po prostu idealnie i nadaje taki charakter waszemu stanowisku, ale to podświetlenie w tej myszce jest jej najgorszym absolutnie elementem. Jest tragiczne, jest fatalnie brzydkie. No dwa klawisze, końcówki tych dwóch klawiszy, żeby świeciły. Nie wiem, kto to wymyślił, ale to nie jest fajne. Dodatkowo pod kciukiem mamy dwa przyciski, a kółko jest wykonane z aluminium. Oczywiście jest to super Titan kółko scrolla i jest puste w środku. Przez co ma takie delikatne w dotyku, takie leciutkie przy przesuwaniu, ale przy tym szalenie precyzyjne i naprawdę niezawodne. Świetny pomysł, redukcja masy, no i wygoda. I to nie koniec wszystkich tych pozytywnych aspektów. Kolejną rzeczą jest to, że oczywiście myszka jest bezprzewodowa. I mamy tutaj dongielka, który chowa się pod gryzoniem, jak i mamy możliwość pracy na Bluetoothie. Więc jeżeli ktoś ma dokładnie taki sam setup jak ja, czyli stacjonarka w biurze, a MacBook w domu, no to bierzesz myszkę ze sobą, łączysz się przez Bluetootha w domu, tutaj po donglu i jest super. Do grania dongielek jest idealny, opóźnienia w zasadzie nie istnieją. Do tego przycisk do zmiany profili, który, jak już kiedyś sobie ustaliliśmy, w zasadzie nigdy przeze mnie nie jest wykorzystywany i połączenie z komputerem przewodowe poprzez U S B typu C. Nareszcie! U S B typu C wreszcie na stałe, można powiedzieć, zadomowiło się w peryferiach i tutaj również Roccat po nie sięga, żeby wyposażyć Was w jak najlepszy sprzęt. I tutaj też myślę, że spora część z Was, która śledzi moje filmy już od jakiegoś czasu, będzie miała okazję się wykazać wiedzą odnośnie myszek Roccatu. W przypadku myszki Kain wprowadzali coś takiego jak Titan Click, czyli dodatkową sprężynę na końcu klawisza, żeby to kliknięcie było tak samo pewne na początku, jak i na końcu klawisza. Tutaj mamy titanowe, ale optical switche. Wszystko jest w zasadzie autorskie. Mamy optyczne przełączniki Titan, czyli bardzo szybki czas reakcji na kliknięcie, optyczny sensor Owl Eye. W zasadzie Roccat, tak jeżeli dobrze kojarzę, był jedną z pierwszych firm, która zaczęła we wszystkich absolutnie gryzoniach stosować swoje autorskie sensory. I ten Owl Eye się przewija i udoskonala już od wielu, wielu lat. dziewiętnaście tysięcy D P I w tym wydaniu zdecydowanie zaspokoi wymagania Was wszystkich. Do tego mamy bardzo duże ślizgacze na spodzie, które są po prostu idealnie gładkie i nieważne, czy to było biurko, czy to była podkładka, myszka śmigała niemalże bez żadnych oporów. Kabel, który przychodzi do nas w zestawie, jest bardzo elastyczny. Jest to jeden z przyjemniejszych kabelków, które są dołączane do myszek bezprzewodowych, które możecie teraz kupić. Chociażby G Pro ma jeszcze dorzucony gumowy przewód, taki chamski, gumowy. Nie. Nie, nie, nie. Tutaj jest bardzo przyjemny kabel, więc jeżeli ktoś nie ufa bezprzewodowości, to może sobie pozwolić na połączenie przewodowe.
I w zasadzie niewiele na tym straci. A jeżeli nie chce bezprzewodowości, no to jest jeszcze wersja bez R, po prostu Kone Pro. Jest połowę tańsza, jeszcze lżejsza. Ale to, czym ta myszka również wyróżnia się na tle konkurencji, to oczywiście czas pracy na baterii. Jak dobrze wiecie, jednym z wyznaczników tego, czy dana myszka, klawiatura, słuchawki bezprzewodowe będą dobre, jest ich czas pracy na baterii. No bo co z tego, że mamy coś bezprzewodowego, co co trzy godziny, pięć godzin trzeba ładować. Tutaj mamy sto godzin pracy na jednym ładowaniu. Tak deklaruje producent i ja muszę się przyznać szczerze, że tę myszkę ładowałem dosłownie dwa razy. Tak, przez jakiś czas korzystałem z niej przewodowo, ale wciąż sto godzin to szokująco dobry wynik. A jakby tego wszystkiego było mało, mamy tutaj technologię Rapid Charge, która pozwala nam na naładowanie w dziesięć minut pięciu godzin czasu użytkowania gryzonia. Czyli tak na dobrą sprawę, szukając sobie meczyków C S A czy w LoLa, zanim się załadujecie, podłączacie ją, jesteście w stanie bez żadnego problemu w trakcie rozgrywki już ją odpiąć i rozegrać cały mecz, nie zastanawiając się ani na chwileczkę, czy tej baterii Wam zabraknie. Software to oczywiście roccatowy Swarm, który nie jest najładniejszym, nie jest najbardziej nowoczesnym softem, ale wciąż jest jednym z tych, który oferuje naprawdę sporo możliwości personalizacji. Jak tylko znajdziecie właściwą opcję, <laughs> bo jest ich tutaj szalenie dużo, ale jak tylko sobie z tym poradzicie, to oczywiście bez żadnego problemu będziecie w stanie dopasować tego gryzonia jeszcze bardziej do siebie. A ja się przyznam, że przez ostatnie dwa tygodnie to już nawet go usunąłem całkiem i też działa. No i na koniec oczywiście muszę podkreślić raz jeszcze dwie największe wady tego gryzonia. Pierwsza z nich to obleśne podświetlenie. I nie mam na to innego słowa. Jest brzydkie. Bardzo, bardzo brzydkie. Nie wygląda dobrze, zwłaszcza jeżeli mamy białego gryzonia, to nagle się świecą końcówki klawiszy. Bez podświetlenia ładniej. Można to wyłączyć, więc powiedzmy, że to można odsunąć na bok. Wtedy tracimy jednak cały ten urok aimo, czyli tego inteligentnego podświetlenia. No ale dobra, powiedzmy, że to przeboleje. Druga rzecz to ta, że ten gryzoń, moi drodzy, w chwili obecnej kosztuje w zasadzie sześć stówek. sześć stówek za myszkę to całkiem, całkiem sporo i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o konkurencję, to trzyma się ok, bo w podobnym przedziale dostajemy Razer Viper Ultimate, w podobnej cenie znajdziemy również G Pro X w wersji Superlight. Ta myszka jest super. Jeżeli macie wolne sześćset złotych, czy to właśnie tyle chcecie przeznaczyć na swojego gryzonia, wydaje mi się, że ciężko będzie znaleźć coś bardziej atrakcyjnego, co może się do Was dopasować. Ergonomiczny profil, raz jeszcze powtórzę, solidne wykonanie, optyczne przełączniki, rozsądny sensor, fajna masa, długi czas pracy na baterii i to wszystko, co miałem dzisiaj do powiedzenia. Moi drodzy, to był Roccat Kone Pro Air, myszka, która od teraz po raz kolejny gości na moim stole. I jestem ciekaw, czy w tym roku będę ją jeszcze zmieniał na jakąkolwiek inną na dłużej, czy tylko testowe egzemplarze będą się przewijały, a ta po raz kolejny zostanie moim głównym gryzoniem. Na dzisiaj ode mnie to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja. Pamiętajcie sprawdzić opcję wspierania, jeżeli będziecie zainteresowani, to będzie mi bardzo, bardzo miło. I wpadnijcie na inne filmy, wpadnijcie na Morele, bo tam przygotowałem po raz kolejny naprawdę niesamowite rzeczy. Odwracam się do tyłu, bo tam leży coś, o czym Wam jeszcze nie mogę powiedzieć, ale dowiecie się na Morele T V. Wpadnijcie koniecznie, ja uciekam, do zobaczenia, na razie i cześć.